Привет, kronikarze, меня зовут Wiesław Poleta. Как тебя? Łe, tfu. Dzień dobry, witam z tej strony Wiesław Poleta. Kłania się Kronika Związek Radziecki. Witam was tutaj, szanowni kronikarze. Dzisiaj ostatni dzień wreszcie w Związku Radzieckim. Niedługo wracam do Rzeczpospolitej Ludowej, do swojego P G R-u. Ale niestety oni tutaj mają dalsze żniwa i trzeba kontynuować robotę. Jadę właśnie kamozem, będę odwoził zbóża. Zaczęli <clears throat> już tutaj kosić. Ja was przepraszam, że tak będę chrychał, ale trochę po ostatnim malandze mam kaszel i w ogóle te, te, te sprawy. Dawno nie było trochę kronik z moim udziałem, ale to dlatego, że no ten Związek Radziecki, te sprawy i w ogóle. Ale musi, będziemy wracać już niedługo. Yy, już następna kronika będzie już z naszego polskiego P G R-u. Bo tam kupa roboty, Jaćka ma kłopoty. Wiem, że Kazimierz trochę wziął się, bo tam nagrał kronikę, ale tak, tak średnio wam powiem ta kronika, więc yy, tak, tak się przyjęło tu, więc trzeba, już musi sprawa w swoje ręce i pilnować. To to wuja nie podoba, żeby tak było. Widzicie tutaj zestawy fist. Ale tu dziury. O kurwa. A dobra, jadymy, bo trzeba próbować. O, a tu kombajn na przerwę zjechał. Chyba się poczekajcie, ja go tu odstawię, bo on tu chyba się popsuł im. Ta, musi ten siat tu pasek coś chyba. Oj. Ja to tym to tak, wiesz, że jak musi pokraka. O Jezus Marius, a to głośne. Poczekaj ta. O, trochę lepiej. Oj, dobra, ruszamy z kurniku. Jadymy, tutaj trzeba wysypać tego pola, to oni mają tu fest duże kronikarze, więc O, czekaj ta. A tam stoi pełny. Czekaj, czekaj, to kronikarze, zobacz ta. Oni tu mają tak wielkie pola na tych działkach, że o ja ci pierdyle. Że nie, że tu się musi połopać. O. Sypia, sypia. Ja nie wiem, jak oni to musi wykaszać. Co jest gorsza, kronikarze, że ja dzisiaj musi jestem sum. <clears throat> Na zestawach trochę. Jest lipa. I właściku musi chłopaki są z tego kołchoza, bo nie ma innych, bo nie, nie, nie pojawili się w robota. Nie wiem dlaczego. Sam by chciał, musi to widzieć. Oj. Oj, oj, musi rzucą. Niedobrze. No i ruszamy. Stowy tam fest mamy. Będzie to podzielona taka kronika na pewne elementy, bo za dużo by tu kronikować. Tak dobrze, że mam yy, mam tutaj kama, Kamaza, że musi dostał Kamaza. I ogień na tłoki. Ja dupia. A to sypia? Tutaj po wybuchu tej bombie w Czarnobylu tu chyba Nie wiem. Chyba Czarnobyl eksplodował. Dobra, jadymy. Mam nadzieję, że tamten kombajn naprawił. Będzie dobrze fest. Oj. Ja cię chyca. Zbiornik tu musi za zbiornikiem. Aż tu nie idzie przyrobić. Tutaj za dużo tych kronik to musi nie będę robił, bo nie chce się tego Związku Radzieckiego. Oj. Musi znosi. Ja dupia. Powoli fest. Oj, oj. Że tak jeżdżę. O. Od kombajna do kombajna. Dobra. Ja tu musi wracam i zobaczymy się w dalszych kronikach, jak tutaj trochę ogarnę.
Dobry, y, tutaj Wiesław, powróciłem. Obecnie, żem się musi przysiadł do Niwy. Musimy sobie tu musi Niwo. <clears throat> Szczerze wam powiem, że mi się ta kronika będzie musi słaba, ale to dlatego, że mi się nie chce nagrywać tutaj tych kronik, relacjonować z tego Związku Radzieckiego, bo to jest jakaś dupa do siabli. Nie, nie, nie chcę tym sobie radzieckim szmulom tu robić jakichś rozgłosów czy coś tych komunistycznych, ale pewnie zaraz będą te ataki na mnie. Jeszcze milicja się do mnie nie dobrała, ale coś tak dowiaduję się, że no nie jest za fajnie i muszę uważać ze słowami. Widzicie tutaj niwa. Trochę ja musi pokosi. Same zyty ruszyły. Umazy, T P. Ale to musi już inna sprawa. Powoli, aby ino do skutku. Ach, będzie dobrze. Teraz tu musi być zbiornik. Trochę kronika, że nie było mnie, ale już będą teraz kroniki z P G R u, już naszego polskiego. I te sprawy. Hmm. Pojedziemy jeszcze kronikarze do skupa. Tam będziemy skupować zboże i pszenicę i będziemy kończyć kronikę. Oj, chyba pełny zbiornika. A, dobra, to ja tutaj wyłączam, wzywam e, transport i musi będziemy się widzieć na skupie. Witam kronikarze, musiałem się przesiąść. Powiem wam, że jest beznadziejnie, ponieważ tutaj zaczęły się y, problemy z tym, że nagrywam kroniki, uczepili się mia i muszę szybko spierdalać stąd. Kumazyn zapierdulam ile wezie. Musi, ale no trzeba do skupa, ale też muszę uważać, ponieważ tutaj musi się stała taka rzecz, że no nie podoba im się to, że ja tutaj musi relacjonuję kroniki i Łe! O cię chyca! Nic nie wypadło? No nic chyba. Ale im się tu nie podoba i będą chcieli mnie udupiać, więc y, muszę szybko dojechać do y, zjazdu i ustawiamy sprzęta i kończę kronika, bo jak mi skonfiskują y, kronikarkę, to będzie trochę lipa i ja nie będę w stanie nic nagrywać wam z polskiego tutaj naszego P G R-u, więc muszę szybko się śpieszyć na pełnej P.
Aby coś jeszcze musi wam yy, pokronikować. Ale jest już wjazd do P G R-u. Więc co my odstawiamy zestaw na baza. Kręcamy tutaj. Oj. Ja dupia. O. Dobra. Jest godzina y, dwunasta tutaj w radzieckim, czyli za niedługo będę mógł stąd spieprzać. Dobrze, kronikarze, przepraszam was, że taka do dupy kronika dzisiaj musi, ale naprawdę ja nie chcę tutaj już nic kronikować. Chcę wrócić do, do swojego, do Polski. Nie chcę tu siedzieć, nawet tu jest taka bida, kurwa, z tych, tych, tych Związku Radzieckiego, że to jest szok. Dobra. Ja, drodzy kronikarze, uciekam na samolot, bo zaraz mam musi samolot, bo odmeldowanie mam. Więc y, do zobaczenia y, w już polskim naszym y, kronikarskich, y, polskich kronikach z polskiego P G R u. Do zobaczenia, kronikarze. Macie się szybko, stąd spieprzać.